Kosa!
Tune that rhythm, I'm a bubble gum. The sun is out and I want some. It's not hard, not far to reach. We can hit your rock to rock away beach. Up on the roof, out on the street, down in the playground, the hot concrete. Bus ride is too slow. The blast at the disco on the radio. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. We can hit your rock to rock away beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. We can hit your rock to rock away beach. It's not hard, not far to reach. We can hit your rock to rock away beach. It's not hard, not far to reach. We can hit your rock to rock away beach. Tune and rhythm, I'm a bubble gum. The sun is out and I want some. It's not hard, not far to reach. We can hit your rock to rock away beach. Up on the roof.
Wysiadanie pasażerów to prawdziwa tragedia, bo razem z nimi musimy wysiadać też my. Do kamery?
Nie.
<laughs> No właśnie już to zdążyłam nagrać. Jak ci mija podróż?
Tak mi jest super.
Justyna, powiedz coś o podróży.
Jest ciasno, Zuzia się na mnie kładzie i czuje się jak materac. Piornik nie panuje nad moją buzią.
Wreszcie dojechałyśmy na miejsce, wszystkie się cieszą i Zuzi nie rozlała się mleko! Co? Zuzi się mleko nie rozlało!
I'm a scat man. I'm a scat man.
Wyszliśmy ze szkoły, idziemy z Orionem. Tutaj są Tomasz i Agnieszka, którzy nas prowadzą. Mamy nadzieję, że się nie zgubimy.
Everybody stutters one.
Prowadzący, którzy już raz nas zgubili i teraz ledwo co zgubiliby nas po raz drugi.
Na pewno teraz idziemy bardzo dobrze.
No jasne, tak poważnie.
Tak poważnie to idziemy okrążną drogą, żebyście schudły.
Czemu popełniliście taki błąd?
No.
Where's the scat man? I'm the scat.
Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziałam patrz, tak to on.
Na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę.
Mamy stokrotkę. Tych stromych płynie wolna, rozsiewa zioła maj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Nowa 207 KDH Żagiew. Proszę bardzo.
Punkt, punkt, punkt!
Brawo.
Znaleźliśmy punkt! Zbawienie!
Can you? I hear you all ask about the meaning of scat. Well, I'm the professor, and all I can tell you is while you're still sleeping, the saints are still weeping, because things you call dead haven't yet had the chance to be born.
Dobra, i teraz pod spodem jeszcze trzeba zapiąć.
No właśnie to tak.
Zaraz, czekaj. Chyba wlazłem.
Ej, tutaj loku to zapiąć?
Mhm.
Chowam ci okulary.
Where's the scat man?
Ja tylko nagrywam. Powiedz coś o wędrówce.
Ładna pogoda, spoko się idzie. No.
Szkoda, że bez plecaków.
To jest, pokazujemy teraz, przerzuciliśmy na drugą koperę. Tak został ukryty generał, generalica. Kolano jeszcze wystaje, o już nie. Być może się inni nie zorientują, że tam leży generał. Jeszcze w ciągu całych 3 minut ponad. No, zobacz, na razie tutaj tylko, że tak powiem, piknik jest.